Codzienna dawka żużla. Bartosz Zmarzlik mistrzem świata po raz szósty. To była historia pełna emocji, łez i wielkich słów uznania. Polski czempion wywalczył swój szósty tytuł indywidualnego mistrza świata, a scena po finale w Vojens na długo zostanie w pamięci kibiców. Podczas konferencji prasowej zadzwonił jego synek Antoś. Zmarzlik odebrał i pokazał mu złoty medal. Ancio chciał zobaczyć medal. Jestem przeszczęśliwy, że mogę to robić na oczach moich dzieci. To niesamowite uczucie, mówił wzruszony. Nie zabrakło także mocnych słów rywali. To jest naprawdę K niewiarygodne, co zrobiliście chłopaki, przyznał Mikkel Jepsen Jensen, podkreślając poziom rywalizacji Zmarzlika z Kurtzem. Były też piękne gesty, gratulacje od Roberta Kubicy, a także od Tony'ego Rickardssona, który wręczył mu puchar i przypomniał obietnicę wspólnego szampana. Zmarzlik zdobył złoto różnicą jednego punktu nad Kurtzem, zapisując kolejny rozdział w historii żużla. Jestem wciąż młody, nic nie muszę, a wszystko mogę. Kocham to, co robię. Rodzina, pasja i ciężka praca to motor napędowy Bartosza Zmarzlika. Leszno wraca do elity. Przy pełnych trybunach na Smoczyku Unia Leszno dopięła swego i po roku przerwy melduje się ponownie w Ekstralidze. Niedzielny rewanż z Polonią Bydgoszcz od początku układał się po myśli gospodarzy. Szybkie prowadzenie, mocni juniorzy i konsekwentna kontrola wyniku. Kibice mogli oglądać żużel na najwyższym poziomie, a wynik dwumeczu dziewięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt pięć tylko potwierdził, że cel byków od początku sezonu był jasny. Szybki powrót do najlepszej ligi świata. Na wyróżnienie zasłużyli między innymi Parnicki, Zengota czy Ben Cook, a doświadczeni liderzy Janusz Kołodziej i Zengi postawili kropkę nad i w kluczowych momentach. Leszno nie przegrało u siebie w całym sezonie i to właśnie na Smoczyku kibice mogli świętować awans razem ze swoją drużyną. Polonia walczyła ambitnie, szczególnie Aleksandr Łoktajew i Szymon Woźniak, ale tym razem to nie wystarczyło. Teraz byki mogą szykować się na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty już w gronie ekstraligowców, a Polonię czekają baraże o marzenia z Gorzowem lub Rybnikiem. Oficjalnie Nazar Parnicki zostaje w Lesznie. Podczas prezentacji przed finałem drugiej Ekstraligi kibice Unii usłyszeli wiadomość, na którą czekali od dawna. Nazar Parnicki, świeżo upieczony mistrz świata juniorów i bohater piątkowych zawodów w duńskim Vojens, ogłosił, że przedłuża kontrakt i zostaje w Lesznie na dwa kolejne sezony. Utalentowany dziewiętnastolatek startujący na pozycji U dwadzieścia cztery w barwach byków w tym roku zapisał się w historii światowego speedwaya. Wywalczył pierwszy w dziejach złoty medal indywidualnych mistrzostw świata juniorów dla Ukrainy. Dla Unii to ogromne wzmocnienie przed powrotem do Ekstraligi, a dla samego Parnickiego kolejny krok w stronę wielkiej kariery.